W tym filmie jest taka fajna scena, jak właśnie porywają dzieci i rozdzielają je <clears throat> od duszy, oddzielają je od własnej duszy. I w tym filmie każdy ma tak zwany swój, jak to się nazywało? Na D jakoś. Nie daimon, czy swojego daimona chyba? Czyli <clears throat> takie zwierzątko, które symbolizuje właśnie to, że jesteśmy połączeni z duszą. Kiedy ktoś nie ma tego daimona przy sobie, tego zwierzątka, <clears throat> takiego charakterystycznego tylko dla niego, to znaczy, że jest od tej duszy oddzielony. To jest pięknie pokazane, ta symbolika jest przecudowna dla mnie, bo ona pokazuje właśnie, że to zwierzątko jakby symbolizuje <clears throat> charakter, jakby naturę tej duszy. Niektórzy mieli na przykład tygrysa, inni jakiegoś ptaka. To pokazuje taką naszą indywidualność piękną, czym naznaczona jest nasza dusza. Więc świat robi wszystko, jakaś energia w tym świecie robi wszystko, żeby nas od tego rozdzielać. Czyli żebyśmy zatracali tę swoją właśnie indywidualność. I w miejsce duszy tak jakby zostają wprowadzane różne programy, <clears throat> które ktoś, w cudzysłowie ktoś, dobra, będę tak mówić, ktoś chce, żebyśmy tworzyli zamiast naszych naturalnych przejawów, <clears throat> naszych pragnień serca. I właśnie poprzez różne przekonania wtłacza nam do głowy takie chcieństwa, zmanipulowane potrzeby, bo od dzieciaka na przykład nam się wmawia, że każdemu szczęście da to, że masz rodzinę, samochód, pieniądze, cokolwiek, taka praca, najlepiej to taka, najlepiej to to i tak dalej, i tak dalej. I my, różne to mogą być rzeczy, ale jesteśmy przyklejeni, bo to nie musi być to, ale jesteśmy przyklejeni do jakichś nieswoich pobudek, pragnień, chcieństw, powinności, ograniczeń tak naprawdę. I często żyjemy w wewnętrznym konflikcie, nawet nie wiemy dlaczego, to taka oczywistość, oczywista oczywistość, ale żyjemy w tym konflikcie przede wszystkim dlatego, bo to, czego chcemy, nie jest zgodne z tym, czego chce nasza dusza. To, co wydaje nam się, że powinniśmy chcieć często. Często wtłaczamy się w różne ramy i na tym polega to oddzielanie duszy od umysłu. I w miejsce duszy wprowadzanie kłamstwa, po prostu kłamliwych pobudek. I wtedy, kiedy tak jakby ta dusza śpi, a w miejsce duszy tak jakby, to jest dosłownie jakby ktoś się wkradł do miejsca, gdzie są przechowywane taśmy filmowe Ukradł twoją taśmę filmową z piosenką twojej duszy, czy z filmem twojej duszy, związał tą duszę, uspał ją, uśpił ją. I w miejsce tej taśmy wsadził w ogóle zupełnie jakiś horror <laughs> albo jakiś dokument, który w ogóle nie jest twój. To nie jest twoja jak gdyby wizja. To nie jest twoja prawda. I ty puszczasz potem tą taśmę, masz wykasowaną pamięć, powiedzmy, w jakiś sposób. <clears throat> Jesteś tak zmanipulowany, że masz jakieś przebłyski. Mówię to oczywiście bardzo symbolicznie, masz jakieś przebłyski, pamięć tej duszy, <clears throat> no ale wyświetlasz ten film i ktoś ci mówi, tak, to jest to, to jest to, tak trzeba żyć, to jest to, to jest to, co ty stworzyłeś, to masz robić. I co się pojawia w nas? Wszystkie negatywne emocje są oznaką, że nie żyjemy w zgodzie ze sobą. I o co mi tutaj chodzi? Chodzi mi o to, że dusza i umysł, tak jak serce i umysł, co można nałożyć jedno na drugie tak naprawdę. Mówię o tym sercu takim właśnie, tym głębokim, takim sercu jako naszej istocie, tym portalu łączącym nas z naszą prawdziwą esencją, że dusza i serce to jest właśnie jak ojciec i matka, czyli jak Bóg i ziemia, które są jednym w całej kreacji. I to są dosłownie, gdyby to odnieść właśnie do natury, tak jak plemnik i komórka jajowa, one są obydwa tak samo nośnikami kreacji. A kreacja to jest nasza prawdziwa natura, tworzenie. My jesteśmy twórcami, tak jak na obraz Stwórcy. A żeby mogło istnieć tworzenie, aby mogła istnieć kreacja, potrzebne są te dwa pierwiastki, męski i żeński, czyli Bóg i Matka Ziemia. Tak jak pięknie Indianie o tym mówili, Father Sky and Mother Earth. Tak samo potrzebna jest komórka jajowa jako matka, jako ta ziemia i plemnik, jako ten ojciec, jako ten Bóg. Tak samo w nas analogicznie potrzebna jest nasza dusza jako to serce, jako ta matka, jako ta komórka jajowa i ten plemnik, który można przełożyć właśnie, że chodzi o umysł. Serce i umysł to jest wszystko tak jakby to są odpowiedniki. Umysł, który jest nośnikiem idei. Tylko chodzi o to, co w tych ideach jest, co w tym umyśle jest. Nie umysł jest zły sam w sobie, tylko to, jak on jest właśnie skażony, jak te taśmy są jak gdyby pokradzione, te taśmy prawdy i w miejsce taśm prawdy powkładane są różne bzdury.
I umysł to wziął i on po prostu, on jest tylko i wyłącznie projektorem. On ma to w dupie, jaką ty tam włożysz kasetę. <laughs> Bo on jest narzędziem. A ty jesteś we władaniu tego narzędzia. I moim zdaniem podstawowym takim kłamstwem ludzkości i oszustwem jest to, że nam w którymś momencie zabrano w ogóle tą świadomość. Nie wiem, jak to się stało, nie będę teraz w to wnikać, nie tutaj mam to na celu teraz, ale oddzielono nas od tej świadomości, kim jesteśmy, w takim kontekście, że my przestaliśmy w ogóle wierzyć, widzieć, że my jesteśmy władcą tego projektora, czyli my mamy ten umysł, tak samo jak i to serce, tą duszę w naszym własnym posiadaniu jako narzędzia kreacji, a gdzieś nam po drodze wmówiono, że nie mamy na to wpływu. Że ten obraz, który się wyświetla na ścianie, czy ten obraz, który jest malowany, nie zależy od nas, czyli że nie jesteśmy właścicielami samych siebie i tych narzędzi kreacji, jakim jest umysł i serce. Że to się dzieje poza nami, że nie mamy na to wpływu. Jesteśmy wtedy w głębokim śnie. Nie zdajemy sobie nawet sprawy, że to jest nasze dziedzictwo, nasze dziedzictwo, ale też nasza wola, co będziemy kreować. I <laughs> zobaczcie, telewizor jak fajnie jest. Telewizja jest takim super zamiennikiem. Postawiono telewizor, może to właśnie jako taki symbol skrzywionego umysłu. Telewizor, w którym przedstawia nam się jakiś fakt jako coś niezależnego od nas. I można tam powiedzieć wszystko. I teraz dla przykładu, na przykład w telewizji powie ktoś, no dobra, wiadomo, teraz co się dzieje na świecie. Nie będę mówić akurat o tym aspekcie. To jest ekstra przykład, to, że wypuszczono po prostu wiadomość taką, że wszyscy możemy zginąć z takiego i takiego powodu i tak dalej. Ale to może być wszystko. Gdyby teraz na przykład w telewizji powiedzieli, słuchajcie, idą wielkie huragany na ziemi, to one by przyszły tylko dlatego, że ludzie by w to uwierzyli. Żeby skupili na tym uwagę, bo uwaga jest nośnikiem, uwaga przyciąga do nas to, na czym się skupiamy. A prawda jest taka, że my byśmy stworzyli to i wszystko, co się dzieje, to tworzymy tylko i wyłącznie swoją własną energią. I to jest takie podstawowe kłamstwo tego świata.
Gdybyśmy wszyscy się przebudzili i zobaczyli, że dzieje się to, w co wierzymy, a nie to, co naprawdę ma się wydarzyć, bo wcale nie musi, ktoś nam to wmawia. Po prostu ta pałeczka została nam, ta pałeczka kreacji, to zespolenie serca i umysłu i w ogóle ta przede wszystkim w podstawie została nam zabrana ta świadomość tego, że my mamy władzę nad własnym umysłem poprzez uwagę, poprzez świadomość, poprzez dawanie energii, ale mamy też kontakt z własnym sercem. I no, tyle. Ale to wszystko nie zniknęło, to cały czas jest. To, co nas od tego oddziela, to jest tylko taka właśnie cienka szyba. A przez to, że to jest szyba cienka i bardzo przejrzysta, to my nawet nie wiemy, że ona tam jest. A wystarczy puknąć paluszkiem i to się rozleci. I mamy dostęp do tych wszystkich narzędzi, które są nam potrzebne, żeby kreować w zgodzie ze sobą. I tyle. Smutne i piękne. Tak naprawdę. Smutne tylko dlatego, że nie wiemy, jak mało nas oddziela od nas samych jako ludzkość, a piękne dlatego, że mam do tego wszystkiego dostęp i na pewno przyjdzie taki dzień, że zobaczymy to. I będziemy się uczyć tej kreacji. Myślę, że to już się dzieje. Będziemy się uczyć tej kreacji, być może bardziej przypominać sobie to i uświadamiać sobie swoją moc w tym wszystkim.